Siemanko, z tej strony Niedźwiadek, a dziś nagrywamy kolejny odcinek z robienia naszej gry. W tym odcinku zrobimy m.in. trawę i dokończymy nasz domek. Na samym początku zacznijmy się może trawą, żeby o wiele ładniej, no żeby po prostu było ładniej, to wyglądało wszystko. Więc wchodzimy w model Landscape. Musimy chwilę poczekać. O, jeszcze poczekajcie chwilę, nie może być tak, tylko select. Usuwamy nasz dół. I teraz wchodzimy w Landscape, Create. Jak widzicie, mamy takie dziwne cienie, więc wchodzimy w Builds i klikamy pierwszą opcję. Zwalamy. I teraz trzeba chwilę poczekać, mogą być różne właśnie lagi, jak widzicie, ale to będzie przez chwilę. I już mamy. Wchodzimy tu, Add Feature of Core Parks i dodajemy to. Ja sobie to dodam, bo to jest wszystko, co będzie nam potrzebne. O. Teraz wchodzimy w Content, New Folder, nazywamy to Materials. Materials. Wchodzimy, dajemy material i nazwijmy go Landscape. Chyba dobrze to piszę. Land tapa chyba. Tak, dobrze napisałem. Teraz wchodzimy tu. Jak widzicie, mamy takie coś. Więc teraz to zminimalizujmy. Wchodzimy w Starter Content, Materials, nie, tekstury. I tutaj możemy wybrać sobie trawę. Nas chyba będzie najbardziej interesowała taka trawa. Z kontrolem zaczynamy też tą ścieżkę. I obydwa nosimy. Powinno się, czekajcie, tu, obydwa te przenosimy tu. Mamy już trawę i mamy ścieżkę.
I teraz robimy tak. Zmienimy. Wydaje mi się, że to w sumie będzie bez sensu trochę, bo ścieżki będziemy sami robić i weźmy tutaj to może. To jest, wydaje mi się, że taka woda, nie? Niech będzie to. Oraz możemy sobie wziąć cobble i o, to tutaj. Powiększymy, dajmy to w naszą kartę tu. O, będzie nam prościej o wiele. O Jezu. Tutaj tak będzie i to będzie tu. To odsuńmy tak, może jeszcze do góry trochę dajmy ja. O, jest dobrze. Ok, robimy teraz takie coś. Najpierw musimy zmienić to, gdzie to ma być. Czyli ustawiamy to w taki sposób, a to tutaj. Teraz tu piszemy landscape layer blend. Bierzemy i klikamy plusik. Pokazuje nam się takie coś. Rozszerzamy. Layer name piszemy grass. Bierzemy height blend i tu i na ostatnim zmieniamy na 1. I to jest tylko do naszej trawy. Więc to możemy już zamknąć. I teraz tu. Piszemy tutaj cobble. Bierzemy height i tutaj też zmieniamy na 1. Ok. Teraz to kopiujemy. Przesuwamy na dół. I możemy sobie teraz powiększyć o jedno. RGB do layer grass, alpha do high grass. Potem znów RGB do layer i alpha do high. I teraz to wszystko umieszczamy do base color. I teraz robimy tak samo z drugim. Czyli to tu, to tu, to tu i to tu. Teraz to łączymy z normal i zapisujemy.
I teraz zobaczymy, jak nam to wyszło. To przesuwamy tutaj, landscape material. Teraz poczekamy, aż to nam się skończy. To raczej dość szybko zajmie. Chociaż nie do końca wiem, czy tak szybko. I mamy wszystko czarne, ale jest to spowodowane dlatego, bo musimy wejść w landscape, wejść w paint, grass, create layer info. Wchodzimy tu, materials i grass layer info. To jest bardzo ważne, żeby tak to się nazywało. I robimy to samo z cobble, czyli tu wchodzimy, materials i tak samo. Już chyba nam się wszystko załadowało. Dokładnie. To teraz robimy, żeby nie było tych różnych cieni dziwnych. Tu pojawił nam się jakiś chyba błąd. Coś w tym stylu, ale robią nam się cienie. Czekajmy chwilę. I skończyło się. Klikniemy play. I jak widzicie, mamy trawę, wszystko. Nie wiem, weźmy może takie. O, dokładnie takie, o czymś takim myślałem. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, że w tym landscape, jak jesteśmy, to możemy sobie malować. To trzeba takie coś zrobić, że możemy, to ja bym sobie pomniejszył na razie. O takie. To o, jak widzicie, malujemy taką ścieżkę. Można sobie z tego zrobić, o, jak widzicie, można sobie z tego zrobić przed domem taką ścieżkę nawet ładną. Ale teraz tego nie będziemy robić na razie. Tylko tu powróćmy do normalnych rozmiarów. Landscape możemy wyłączyć, a zajmijmy się teraz schodami. Nie mamy włączonego editing ani nic, więc jest dobrze. Teraz to przesuwamy w dół. O, bo jak widzieliście na samym początku, nasza postać nie mogła wejść. A teraz jest już bardzo dobrze. Więc teraz wychodzimy z tego. Ja bym to Trochę tak jakby to powiedzieć w drugą stronę przesunął, więc bierzemy sobie to i przesuwamy o ile stopni chcemy. Ja chyba przesunę o 180 stopni. Dokładnie. Bo teraz jak widzicie, po prostu idziemy i wchodzimy. Wchodzimy na 100%, tak. Więc weźmy materiał i weźmy może tak jest. A, jestem w brush editing, to poczekajcie. Ctrl Z. Mają być tekstury. Select i na całe. Aha, będę musiał dodawać po kolei schodki. Według mnie takie coś powinno być i takie same dodamy też podłogę taką samą. Ok, ja to zrobię już po nagrywce, żeby was nie zanudzać. Dziękuję za oglądanie. Na razie. Cześć!